Cześć wszystkim, witam was bardzo, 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 ale to bardzo serdecznie w naszej małej dżownicy, która stanie się wielka i naszym celem jest dzisiaj zajęcie miejsca poniżej osiemdziesiątego. Czy nam się to uda? Mam nadzieję, że tak. Graczy jest około czterystu, więc może, może się to powieść, moi drodzy. Może to być dla nas sukces. Powoli, słuchajcie, awansujemy na kolejne rankingi. Zobaczymy, czy nasza dżownica będzie, będzie, słuchajcie, dżownicą wielką. Mam nadzieję, że tak. Chyba mi się wydaje, że już staje się powoli większa, także ranking osiemdziesiąty już został przez nas zdobyty. Także subcio. Bardzo się z tego powodu cieszę. No i ranking siedemdziesiąty pierwszy. To było, prawda, to było szybkie. Bardzo szybko <laughs> mi się udało awansować, więc jest chyba dobrze, co nie? Myślę, że jest bardzo dobrze. Ja sobie odsłonię tutaj, słuchajcie, bez trzymanki, bez trzymanki. Nie, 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 nie. Ło! Nie, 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 zostawcie mnie, dżownicę. Wow, już się bałem, że tu ktoś mnie zaatakuje. Mam ranking pięćdziesiąty dziewiąty, także chyba dobrze, moi drodzy. Chyba jest dobrze. Chyba, chyba idzie, idzie zgodnie z planem. Nie, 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 obróć się, obróć, dżownico. Łomatko z córką. Ja tu próbuję... Boże, co za gość. Co on tutaj chce stworzyć? Ja nie rozumiem go. Ale niech będzie. Uciekam stąd, słuchajcie. Trzeba stąd uciec. Ja chciałem obrazek tylko powiększyć. A ta żółta dżownica, tej żółtej dżownicy to się nudzi chyba. Naprawdę. Spadam stąd. Słuchajcie. O właśnie. Dobra, z czterdziesty szósty poziom jest chyba ok. Mi się tak wydaje. <laughs> czterdzieste czwarte miejsce. I nie mogę, słuchajcie, nie mam czasu, żeby powiększyć sobie em, obrazka, który zasłania tablicę wyników. Olercia, no nie mam jak tego zrobić. Tu jest bardzo dużo dżownic. Dżownice, uciekajcie! Moi drodzy, pięćdziesiąty ranking jest ok chyba. Chyba nie jest tak źle. Tutaj, tutaj wstawki, tutaj edytować zdjęcie. Moi drodzy, robię to dość szybko i sprawnie. Udało się. Dziękuję za komentarze. Zostawcie łapeczki w górę, moi drodzy. No i chyba jest ok, chyba dobrze idzie. Filip tutaj już... Plants versus. Zombie wyszło w Anglii, no wiem, w Europie Zachodniej i w Stanach wyszło, ale w Polsce jeszcze nie. Sprawdzałem to właśnie, jak napisałeś ten komentarz. No i niestety jeszcze nie można grać w Polsce. Szkoda troszkę. O, co za koleś.
Chyba mu się trochę nudzi. No nie, co on zrobił? Co za gość? No i widzicie. I przegraliśmy. Byliśmy tak szybko na podium, niepotrzebnie tam się pchałem. Widzicie, tak to jest, jak się pchacie, a miejsca nie macie. Gumball napisał, Brod jutro szósta... A, wiem, wiem, mieliście sprawdzian z szóstoklasiści, zrobiłem o tym filmik. Moi drodzy, bardzo dużo komentarzy w ogóle uzyskałem dzięki temu. Moi drodzy, fajnie, że tyle, tak, tak dużo odpowiedzi napisaliście na te komentarze. E, słuchajcie, tak dużo skomentowaliście i to jest bardzo fajne, ja wam bardzo dziękuję. No i słuchajcie, cieszę się, fajnie wam poszło w sumie nawet, bo tam pisaliście, że nie było to jakoś złe, ten sprawdzian, że był taki prosty, więc fajnie, cieszę się. Cieszy mnie to w sumie. Dobra. Wow! Panie, ty pan tak nie szalej. Ale powoli się odbijamy od dna, już sto dwudziesty drugi ranking, więc chyba nie jest źle, moi drodzy. Chyba nie jest źle. Tutaj widzę, że... Oj, tu ta dżownica to masakra, to jest strasznie duża. My może zagrajmy trochę agresywniej. O, widzę, że on ucieka ode mnie, ten wężyk. No, dziękuję bardzo. Widzicie, niektórzy grają strasznie agresywnie, a i to nie popłaca czasami. No ale awanso-, awansowałem już na ranking czterdziesty, siedemdziesiąty szósty, więc chyba jest dobrze. Także nie jest, nie jest tak źle. Moi drodzy, pyk, wszystko pozjadamy. Obniżę sobie komentarze. E, Zoner, Brod, nagrasz Realm of the Mad God. E, nie wiem, czy to jest gra nadająca się na kanał BrotKids T V. Także zastanowię się, bo nawet nie wiem, co to za gra, ale wydaje mi się po nazwie, że raczej na Brod Kidsa ona, ta gra raczej taka średnia będzie. Tak mi się wydaje. Patrzcie, jak zjadamy tutaj. O tak! I znowu nasz ranking, słuchajcie, tutaj pnie, pniemy się w górę. O to chodzi, moi drodzy. czterdzieste miejsce! Tak dobrze to chyba dawno nie było, słuchajcie, ale mi się powiodło. Subcio. Cieszę się bardzo. I jeszcze awansujemy chyba. A, jeszcze nie, nie. Myślałem, że awansujemy, jak to zjemy. Tu się nie udało. trzydziesty siódmy ranking. No to słuchajcie, dajemy radę. Dajemy radę. Nasza dżownica jest bardzo duża już teraz. Będziemy sobie zjadać tutaj jakieś jedzonka. Tu jest jakaś inna dżownica, która może, może nam napłatać figli.
Dobra, zróbmy tak. Się tu zwija w kuleczkę, widzę. Patrzcie, jak tą dżownicę tutaj zamknęła. O matko. <laughs> Jakie, jakie taktyki. Co to jest w ogóle? Patrzcie, jak pomniejszyła to, matko. Fajne taktyki, tam się broni jeszcze ta mała dżownica, ale chyba się jej nie uda. Szymek, Brot, nagraj więcej małpek. Dzięki za apeczkę. Myślę, że małpki też będą, będę też nagrywał. Słuchajcie, w ogóle chciałbym zrobić coś, żeby w ogóle fajne rzeczy się działy też na, podczas tego filmu. Jakieś animacje, więc postaram się coś tu jeszcze wrzucić takiego śmiesznego. Moi drodzy, jak będzie jakaś śmieszna sytuacja, jakiś fail, to myślę, że tutaj sobie coś włączymy. Takie animacje śmieszne. Boże, jaka dżownica duża. Co to tu się dzieje? Wow, jak błyszczy, moi drodzy. Tego jeszcze nie było. Dobra, ja sobie to pozjadam. Najlepiej tak jeździć, słuchajcie, wtedy się bronicie przed wszystkim, bo nikt was tu nie najedzie. To jest to. dwudzieste piąte miejsce mamy, słuchajcie. Jest, myślę, bardzo dobrze. dwudzieste piąte miejsce to nie jest takie małe, więc chyba, chyba, słuchajcie, ten filmik, ten trzeci odcinek będzie rekordowy dla nas. O dwudzieste dziewiąte spadliśmy. No ale cóż. Michał, wchodzi rybak do stajni i mówi o koń. <laughs> Dzięki, Michale, za sucharka, śmieszne. O, o to chodzi. Nakarmimy się, dwudzieste ósme miejsce, dziewiętnaste, moi drodzy, tego jeszcze nie było, patrzcie. dziewiętnasta position, position dziewiętnaście, to jest coś niebywałego. Już dawno takiej pozycji nie miałem, więc jest super. Takiego rankingu. Cieszy mnie to oczywiście bardzo i mam nadzieję, że uda nam się tutaj osiągnąć jakąś większą, lepszą pozycję. Może awansujemy do top dziesięć. To by było coś, co nie? Ten jest bardzo żywiołowy tam. Dlaczego Napoleon schodzi po schodach? Bo na parter. <laughs> Dzięki, mój drogi Matix, dzięki za sucharka. Jak się przyspiesza? Wystarczy przy, przytrzymać lewy przycisk myszy. To się przyspiesza, ale to wtedy tracimy, słuchajcie, długość, tak? Więc się nie opłaca zazwyczaj. No chyba że macie jakąś sytuację, jak agresywnie gracie, no to wtedy możecie, słuchajcie. Dobra, no przydałoby się nam tutaj, powiem szczerze, jakoś e, jakieś dżownice tutaj znaleźć. Może coś znowu zjemy, że się uda. Tu są jakieś większe kulki, więc ciup, zjedliśmy.
Dobra. Mam nadzieję, że się uda tu coś wykombinować takiego, żeby awansować do top dziesięć. No i dro-, no ty cwaniaku. A, widzieliście, jak chciał nas tutaj, e, chciał nas tutaj pokonać, ale nie daliśmy się. W końcu się udało jakoś wybrnąć z tej sytuacji dość napiętej. Ten strasznie agresywnie gra. To jest dziwne, bo może wpaść na mnie i będzie problem. No ale jak chcą tak grać, to co, co im to przeszkadza? Widzicie, dość dużo tutaj. Jak jest duża dżownica, to potem jest problem. Teraz my stosujemy tę taktykę. Zamkniemy kogoś, słuchajcie, w pułapkę. Dżownicową pułapkę zamkniemy kogoś. I co ty na to? Wij się wij, ale za niedługo możesz mieć problem, mój drogi. Zamykamy go w pułapeczkę wężową. I co ty na to? Znaczy dżownicowa pułapka. No i właśnie o to chodziło, moi drodzy. Teraz zjedliśmy jego pokarm. Jest chyba ok. Widzicie, chciał być taki chojrak, to mu się nie udało. Nie, Skred, Skrido X, Skridrox kropka P L. Strollowałeś mnie z tym wyłączaniem ników. No widzisz, no tak się nie robi. To nie było miłe. No ale cóż, tak to bywa. No chyba nie wyjdziemy z tej dziewiętnastej pozycji, moi drodzy. Wow, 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 tu jest jakiś wężyk. Zmniejszmy. O nie, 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 nie! Wow! Jejku, jaki fuks! No nie wierzę! Jaki fuks! To był taki fuks, że ja się, no nie wiem co powiedzieć, moi drodzy. No ale się udało nam tutaj przeżyć. Więc jest okej. Jest dobrze. Zobaczymy, czy mi się uda ta taktyka z tymi. Ciekawe, czy jego uda nam się pokonać, czy nie. <laughs> Chyba jest trochę za, za duży. Tak mi się wydaje. O właśnie! To jest to, moi drodzy. Jestem w top dziesięć! Uhu! Moi drodzy, w top dziesięć jestem. Tak jest, jestem na ósmym miejscu. <laughs> Nie wierzę, moi drodzy, to jest rekordowa rzecz, moi kochani. Także spokojnie. Widzę, że dużo osób mnie tu chce pokonać. Ale się wam nie dam. Jestem na siódmym miejscu. Uuu, rekord, moi drodzy. Na ósmym. Słuchajcie, top dziesięć, o to chodzi. To jest to. Moi drodzy, top dziesięć. Brot Kids. Haha! Moi kochani, tego jeszcze nie było. Na top dziesięć jestem. Subcio, cieszy mnie to oczywiście bardzo. Mamy kolejnego. Kolejnego pana, który być może tutaj przegra. Zobaczymy. Zobaczymy, jak mu się uda wybrnąć z tej sytuacji. Ciekawe, czy mu się uda. No i co ty na to? Hehehe. Panie, moi drodzy, ta taktyka jest bardzo dobra. Powiem wam szczerze. Jest bardzo dobra. Siódme miejsce dzięki temu mamy. No i subcio, proszę bardzo. dziesięć tysięcy, wow, nowy rekord. Na piątej pozycji jestem. Nie wierzę w to, moi drodzy. Wow, jest, to jest niesamowite. To się szanuje, to się respektuje, tak mi się wydaje przynajmniej. To jest jakaś Turcja, widzę. No, ale niestety, ale rekord był. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Woo!